Jeżeli cieszycie się, że dzisiaj weekend, to zostawcie łapkę w górę i suba, a my lecimy do materiału. Siemano, z tej strony Rogalik, a dzisiaj razem z Klaudią będziemy rywalizować, kto w 2 godziny zrobi lepszy łuk. Za oczywiście wylosowaną kwotę. Zmierzymy się w trzech konkurencjach, mianowicie będzie mierzona odległość, siła oraz celność naszego łuku. Klaudia, losuj pierwsza kołem fortuny swój budżet i uwaga, ale u ciebie się koło długo kręci i jest to 50 zł.
Losuję. 50 zł.
Dobra, ja kręcę swoim kołem fortuny i uwaga! 200 zł. Także dzisiaj większy budżet jest mój. Mamy godzinę 12:30, a więc nasze 2 godziny rozpoczyna się teraz. Start! Dobra, słuchajcie, ja mam taki plan, że będę robił łuk z rurki PCV i ze szkła takiego giętkiego, ale to zaraz wam wytłumaczę. Lecimy pierw do samochodu, żeby szybko sobie go zająć i lecimy dalej.
Patryk jak zwykle zabrał mi samochód, więc ja znowu muszę lecieć na Ubera, a moim budżetem jest 50 zł i nie mam pojęcia, co za to zrobię. Może jakiegoś, nie wiem, zwierzaka coś, więc lecimy, budżet mam mocno średni.
Dobra, słuchajcie, dotarliśmy do Castoramy, 14 minut mi to zajęło, więc bardzo szybki dojazd w porównaniu do poprzednich odcinków. No i co? Idziemy po rurkę PCV, idziemy po sznurek, potrzebuję jeszcze włókno szklane i ciekaw jestem, czy to tutaj dostanę. A jeżeli nie dostanę swoich części, to po prostu pojadę po łuk, bo ostatnio mnie uświadomiliście w komentarzach, że za te budżety to ja mógł kupić normalną rzecz, więc po prostu tak zrobimy, jeśli nie znajdziemy tych rzeczy, które są nam potrzebne. A teraz parkujemy i lecimy do Castoramy. Dobra, słuchajcie, jako że zorientowałem się już wcześniej, że nie ma tego włókna szklanego, więc użyjemy takich listewek, które będziemy mogli przykuć do naszych rurek PCV. Ogólnie, jeżeli się robi te łuki bez włókna szklanego, to te łuki z tej rurki, z tych listewek prawdopodobnie wytrzymają maksymalnie 2-3 strzały, więc wezmę dwie rurki, w razie czego jakby trzeba było zrobić drugi łuk na kolejną konkurencję. Ważne, żeby w każdej konkurencji łuk dawał radę. Idziemy jeszcze po sznurek i jakieś rzeczy, które ozdobią nam ten łuk, żeby ładnie wyglądał wizualnie. No i co? Całe zakupy będą już zrobione.
Słuchajcie, znalazłam łuk. Gotowy łuk zabawkowy. Tutaj ręka, tylko mam trochę nie na tą rękę, nie wiem, jak to powinno być, ale czułam tak, tutaj będę ciągnęła i będzie i kosztuje to 40 zł, 39,99. Myślę, że nikt nie zauważy, jak w domu wezmę wkręta i tutaj przykleję, żeby było ostre, no bo jak mamy mieć challenge coś tam z jabłkami czy coś, to żeby to jednak się tak wbiło.
Jesteśmy na linkach, więc jest zielona za 16, niebieska za 18, różnią się tylko kolorem i ja biorę tą za 16, żeby ograniczać budżet, ale dodatkowo jeszcze wezmę linę elastyczną za 18 zł, bo budżetu jest dużo, a wydaje mi się, że ta linka może nie dać rady z tym łukiem, więc mam nadzieję, że będzie git. Dlatego biorę obydwie, jadę jeszcze do jednego sklepu, do Decathlona po strzały, chyba że strzały zrobimy sami. Zaraz się zastanowię i wam dam znaka. Wydaliśmy 86 zł, więc niedużo zostały nam jeszcze 120, w razie co jedziemy do Decathlonu po prawdziwe strzały, żeby jak najdalszą odległość i jak największy wynik w reszcie konkurencji uzyskać. Dobra, jesteśmy na dziale łucznictwa w Decathlonie i znalazłem strzały. Trzy takie strzały Kosztują 64 zł. Mam nadzieję, że te strzały polecą z mojego łuku. Wolę je kupić, bo mają takie fajne gumowe końcówki, a nie tak jak moje, które bym zrobił pewnie drewniane i by były giga słabe. No ale dobra, mamy wszystko do naszego łuku. Czas na budowanie. Ciekawe, czy Klaudia już jest w domu i już buduje.
Przyłożenie.
Dobra, słuchajcie, mamy naszą rurkę PCV, którą najpierw trzeba będzie uciąć do długości naszego łuku i nie wiem, o ile ją uciąć.
Teraz jest łuk.
Teraz jest elegancko. No i dobra, żeby zrobić ten łuk, będzie nam potrzebny pilnik i teraz będzie najbrudniejsza robota, bo trzeba będzie po dwóch stronach tego łuku wypiłować takie bruzdy, na których zawiesimy nasz sznurek. Jedna bruzda na sznurek już jest tutaj gotowa, jak widzicie. Wygląda to w ten sposób. Zobaczymy, czy to będzie <laughs> odpowiednio do naszego tego. Jeszcze tutaj przypiłuję na prosto, żeby nie było żadnych odłamków. Dobra, jeżeli mamy naszą rurkę z dwóch stron elegancko objechaną, to czas na nasz sznurek. I teraz trzeba będzie zrobić pętelkę, tylko że ja nie wiem, jak ją się robi. I to będzie <laughs> największy problem. Dobra, mamy zawiązany pierwszy węzełek, wygląda to nawet dobrze. Jestem ciekaw, jak to będzie działać za chwilę, jak zawiążemy drugi, czy łuk nam się w ogóle nagnie i czy będzie sprawny do działania. Dobra, słuchajcie, mamy coś takiego, elegancko. Na dwóch końcach zawiązany jest nasz sznurek. Teraz potrzebuję pomocy Szaka, więc na chwilę odłożę kamerę i za chwilę pokażę wam, jak finalnie został nagięty ten łuk, żeby działał. YouTube'owski Robin Hood ma łuk i będzie on działał. Zobaczcie, naciągamy i bez problemu możemy z tego łuku strzelać. Nie wiem, na ile on mi wystarczy strzałów, bo użyliśmy już drugiej rury, bo jedna nam się złamała. Możemy naciągać strzałę bez problemu i z łuku strzelać. Więc wszystko mi się udało jak na razie. Zobaczymy, jak łuk poradzi sobie w naszych testach, a teraz kolej Klaudii.
I jestem ja, piękna i młoda z moim łukiem. Pierwsze co to go rozpakujemy. Okej, i on jest taki, ale ja nie umiem. <laughs> Ale jaja. I tak o. Tak właśnie lata, ale kochani, musimy na sam czubek tej strzały przykleić ostry wkręt, po to, że nie pamiętam, jakie są konkurencje, ale mam nadzieję, że mi się przyda, nawet jak przegram. Dobra, może to nawet lepiej jak się wylało. Muszę teraz trochę to przytrzymać, aż mi zastygnie klej. A wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, Klaudia jest najlepsza i wygra. W zasadzie to mój łuk jest gotowy, ponieważ kupiłam gotowy, tylko dokleiłam, ale jeszcze sobie moją strzałę takim ostrzegawczą taśmą obkleję, żeby każdy widział, że leci. Więc to zrobię i w zasadzie jestem gotowa do konkurencji.
Pierwsza konkurencja w dzisiejszym odcinku to test celności. Każdy z nas będzie miał po 3 strzały ze swojego łuku. Ile puszek zbije, tyle ma punktów. Jeżeli trafi wszystkie 3 strzały, wygrywa dodatkowy bonus w kolejnej rundzie.
Pieniądze?
Nie? <laughs> A tymczasem lećmy do konkurencji. Strzelamy na zmianę, żeby było równo. Kamień, papier, nożyce, kto pierwszy? 3 po 3. Ja pierwszy. Zaczynamy, to będzie pierwszy strzał z tego łuku. Uwaga, pierwszy strzał z mojego łuku. Zobaczmy, co się wydarzy. Uwaga.
Nie! Nie trafiłem, 0 punktów.
Brawo!
Teraz Klaudia.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Ale wbiła się!
O! Wbiła się, poleciała daleko, ale nie dotknęła, no.
Po pierwszym strzale 0-0. Teraz moja kolej. Uwaga!
Ja stanę dalej.
Gotowy, Mati?
Dawaj.
Przestań! Co robisz?
Nie dam rady trafić, muszę celować dużo wyżej niż normalnie.
Trochę i wyżej trochę.
Drugi strzał spalony, na razie po 0 punktów. O! Było blisko dosyć.
Blisko było, blisko. Za trzecim razem na pewno wyjdzie.
Dobra. Mam ostatni strzał na zdobycie punkta. Ostatnia wolna strzała i zobaczymy, co się wydarzy. Uwaga, mocny naciąg i... Złamał się łuk. Słuchajcie, naprawiliśmy chwilowo nasz łuk. Jem do bilarda. No cóż, ta konstrukcja nie jest zbyt mocna, ale konkurujemy dalej, walczymy. Uwaga, 3, 2, 1. O! Jeden punkt! Po, po, po!
Ale to było ładne!
Ale dziura!
O!
Okay.
Idealna dziura w puszeczce.
Smak zwycięstwa!
Ej, ale pyszny! Ale pyszny ten energetyk, smak zwycięstwa. Ale Klaudia ma jeszcze ostatni strzał, więc tą puszkę zabieramy, już szanse są mniejsze.
Zasmakowałeś smaku zwycięstwa?
Oczywiście.
To teraz zasmakujesz goryczy!
O!
Trafiłam?
O! O!
Ja myślę, że powinno się liczyć, bo nawet dwie zaliczyłam.
Teraz na replayu trzeba puścić, czy dotknęłaś.
Dotknęłam.
I uwaga, jak orzekł system VAR, punkt dla Klaudii, więc jeszcze po jednym strzale puszka zostaje, bo nie została przebita po ostatnim strzale i lecimy. Uwaga! O! Była druga złota puszka, więc ja bym zaliczył punkt, więc teraz złota strzała od Klaudii.
Dotknęło.
<laughs> Zwycięstwo w pierwszej konkurencji po fejkowym strzale Klaudii.
Gratuluję.
Co?
Gratuluję.
Tak, gratuluję. Jeszcze dwie konkurencje. Druga konkurencja to konkurencja odległości, oczywiście na całym boisku. Nie wiem, czy któryś z łuków <laughs> nasz doleci. Natomiast kto dalej uderzy swoją strzałą, powiedzmy, że każdy ma po dwie próby i możesz zaczynać. Gotowa?
Gotowa.
To dawaj.
Płacisz mi za lekarza.
Trochę zimno, widzowie, zostawcie łapkę w górę, pada deszcz. My walimy z łuku na boisku, nie ma problemu. Uwaga. Poszło. O!
Prawie do końca białej.
No, prawie do.
16 prawie metrów i zostawiasz ten strzał? Aha, czyli najpierw ja, tak? Dobra. Uwaga, teraz ja muszę naciągnąć jak najmocniej. 3, 2, 1. O nie!
To ty poprawiaj lepiej.
<laughs> Chodźmy to sprawdzić. Moja strzała wylądowała w tym miejscu, Klaudii jest tam, więc ewidentnie dalej. Teraz pytanie, czy ja mam to, znaczy ja muszę poprawiać, ale czy Klaudia będzie musiała poprawiać? Tą strzałę tu zostawiam na wszelki, idę po drugą i poprawiam wynik. Ja jestem gotowy. Go!
O! O!
Wow, chyba poszło dobrze.
O! O! Jest daleko, jest daleko. Ale czy dalej? Na pewno dalej. Mi się wydaje, że liczymy ostatni koniec, co nie?
No,
<laughs> Więc równo na tej linii. Klaudia, jeżeli nie przekroczy, to wygrywam drugą konkurencję w dzisiejszym odcinku i nie będzie sensu robić trzeciej, bo będzie 2-0 dla mnie.
Chciałam tylko powiedzieć, że nie byłeś za linią, tylko byłeś przed linią i uważam, że taki krok powinieneś mieć do tyłu swoją lotkę, czy jak to się nazywa.
Tak było, Mateusz?
nie wiem, to trzeba będzie zobaczyć.
Było.
Trzeba będzie zobaczyć na warze.
Ale najpierw strzel, Klaudia, i wtedy będziemy...
Najpierw strzeli, będziemy dywagować, czy ten krok coś by ci dał. Gotowa? Uwaga!
Jeszcze raz, to...
Jeszcze raz, falstart, falstart.
Spalony, to nie ten.
Wymknęło mi się spod kontroli.
No, to poleciało za boisko. Taka siła była.
Ło!
Aj.
Ło! Fikołek!
Chyba dałaś radę.
Oj, patrzcie, ale zobaczcie, bo ten krok przecież!
Tak!
Wygrałam!
Trzeba sprawdzić na wideo, czy faktycznie byłem przed linią.
Wygrałam.
Jeżeli tak, no to Klaudia wygrywa w tej konkurencji. Uwaga, coś idzie do mnie.
Zaczynając ten odcinek, spodziewałam się, że nie dam rady temu łukowi. I spodziewałam się, że wygrasz, ale dam ci stówę dodatkowo, jeżeli zamkniętymi oczami trafisz w puszki, które ułożę tutaj jako wieżę.
No. No. No dobra, próbujmy, ale mogę pierw spojrzeć, jak układasz.
To jest ten moment.
W prawo trochę, pomogę ci, trochę w prawo.
No.
Dawaj.
Poszło?
Stary, nie trafiłeś w to, ale tył się jakoś tak odbił i że tyłem już trafił.
Gratuluję, wygrałeś 5 dych i wygrałeś odcinek.
I wygrałem też odcinek. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków z budowaniem różnych ciekawych rzeczy, łuku, z kija bilardowego czy coś takiego, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a my lecimy do domu, bo jest zimno, deszczowo. Wpadajcie do Klaudii Szaka i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Pa!
Elo!